Witam Was na moim kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj będziemy robić takie danie z pałeczek, ziemniaczkami, marchewką. Dzisiaj będziemy robić bardzo ciekawe danie. Tutaj mam takie kupione pałeczki, które zdjęłam z skórki i obcięłam te końcóweczki, dlatego że te skórki i tak moje dzieci nie jedzą, a to będą mieli od razu takie małe, ładne, pulchne mięsko. Wrzucamy sobie tutaj. Najpierw pokazuję, dlaczego my to zamarynujemy. To rzucamy, już biorę łyżeczkę. Wrzucamy sobie tutaj curry. Curry rzucamy, paprykę czerwoną. I słuchajcie, najlepsza przyprawa, która pasuje do kurczaka, to są suszone pomidory z czosnkiem i z bazylią, tak? Wrzucamy to wszystko, dajemy troszeczkę soli i troszeczkę jeszcze pieprzu. I nalewamy troszeczkę oleju. I to marynujemy. I to ma postać w lodówce do godziny, tak? Żeby ten fajny smak się tak w te mięsko. Będziemy robić ziemniaczkami z porem, z marchewką. Będziemy robić to w rękawie, tak? I zobaczcie, proszę, już mamy zamarynowane. Wstawiamy to do lodóweczki. Piękne czerwone mięsko nam tu wyszło. I wstawiamy do lodówki. Później do Was wrócę. Nasze mięsko już jest prawie godzinę było w lodówce. Już wyjęłam. Mamy ziemniaczki. Teraz kroimy sobie pora. Będziemy rzucać do tego. Pokroimy pora i marchewkę. Będziemy robić to w woreczku. I teraz marchewkę kroimy takim właśnie półeczkami. I będziemy rzucać to wszystko do woreczka. W woreczku wstawiamy do piekarnika do godzinki czasu na 180 stopni. I jeszcze ja pokroję tutaj nasz kopereczek, żeby też rzucić. I rzucamy do naszego woreczka.
Wezmę tylko łyżkę i rzucamy tutaj. To przesuniemy. Rzucamy te nasze pałeczki do środka, tak? Wszystko będziemy rzucać tu. Jest naprawdę pyszny obiadek na całą rodzinkę. Robię to często, dlatego że to jest jedno danie. Teraz my rzucamy do tych pałeczek te wszystkie ziemniaczki. To ja ubrałam z 5 ziemniaczek, 6. Zrobiłam na 4, tak, i podzieliłam. I rzucamy wszystko stąd do tego woreczka. Marchewkę, koperek, wszystko, tak? Wezmę lepiej nóż. Nożem będziemy lepiej rzucać. Jeszcze troszkę nam zostało. Troszkę z góry posolimy, tak jakby te warzywka, kochani. Troszkę tu ogarnę. I rzucamy tutaj troszkę soli i pieprzu. Kurczaki nam były przyprawione, ale jeszcze troszkę warzywka, żeby nam nie były tam, tak? I robimy coś takiego. Mieszamy. Tak, żeby nasze ziemniaczki też były w przyprawach. Pięknie to wygląda, kolorowo przede wszystkim. I zamykamy nasz woreczek w taki sposób. I wstawiamy do piekarnika. I woreczek zamknięty. Wstawiamy do piekarnika do godziny czasu na 180 stopni. I nasze danie po godzinie czasu już jest upieczone. Próbujcie z przepisem Gotuj z Maszką.